W pewnym momencie byłam już tak zmęczona, <laughs> że miałam wrażenie, że przysnęłam przy mikrofonie.
Program Choszczno w Ibizie sponsorują. A jeśli chcesz nas wesprzeć w pokonywaniu dalszych kilometrów z ciekawymi osobami, odezwij się.
No dobra, szanowni Państwo, przed Państwem Martyna Żyta, witamy.
Cześć, witamy.
E, I chciałbym dzisiaj z Martyną porozmawiać e, o jej drodze muzycznej od samego początku. Czyli Martyna, powiedz twoje pierwsze w ogóle spotkanie ze śpiewem, e, z muzyką, jak to u Ciebie było?
No, chyba jak każde dziecko w szkole.
Mhm. A chodziłaś do szkoły jakiej w ogóle?
Zajęcia. Szkoła podstawowa w Zieleniewie.
Aha.
Zajęcia z muzyki. Tak w ogóle to pozdrawiam moją panią nauczycielkę od muzyki, panią Edytę Groblicę, która gdzieś chyba jeszcze uczy, która gdzieś tam zapoczątkowała we mnie ten śpiew, bo przygotowywała mnie do wszelkich konkursów muzycznych.
Mhm. O, ciekawe, czy jeszcze uczy. Ja bym musiał Basi zapytać, ale okej. Mhm. Mhm.
I zaczęło się od konkursu właśnie w tej szkole. Taki międzyszkolny konkurs piosenki dziecięcej, bodajże to już było bardzo dawno, nie pamiętam, chyba miałam osiem lat, albo i może mniej.
Mhm.
Pamiętam tylko piosenkę, znaczy nie pamiętam tytułu, ale pamiętam, jak leciało.
Mhm.
Leciało to tak, na plaży, na plaży fajnie jest.
Mhm.
<laughs> I tyle.
No to śpiewamy.
I, i tak, i zajęłam wtedy drugie miejsce.
<laughs> Wewnątrzszkolny jakiś, tak? Konkurs.
Tak, tak. I bardzo płakałam, bo zajęłam drugie miejsce.
Aha, aha.
<laughs>
Czyli miałaś ambicje już wtedy, żeby jednak o puchar walczyć.
No nie ukrywam, no.
No, czyli dobra, szkoła podstawowa, pani przypomnij jeszcze raz.
Pani Edyta Groblica, moja, moja wtedy nauczycielka muzyki.
Pozdrawiamy. No i co dalej?
Co dalej? I zaczęłam sobie śpiewać po różnych konkursach.
Mhm. Ona cię wysyłała, ta właśnie nauczycielka?
Tak, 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 tak. Przygotowywała, wysyłała, jeździłyśmy razem, jeździłam też z innymi koleżankami, no i to się tak kręciło.
Mhm.
Gdzieś tam zdobywałam pierwsze miejsca, jakieś Grand Prix na różnych festiwalach, nawet na międzynarodowym chyba trzecie miejsce wtedy miałam, to było w Trzebiatowie.
O. Aha.
No i gdzieś to się już tak bardzo rozwinęło, tak często jeździłam na te konkursy, no, że po prostu czułam, że to jest to, pomimo tego, że byłam dzieckiem.
Mhm, mhm.
No i potem szkoła, gimnazjum w Bierzwniku, bo tam uczęszczałam.
Mhm.
Tam już była muzyka, ale nie było kogoś, kto by mnie poprowadził muzycznie.
Mhm.
No i po prostu uczyłam się sama, jeszcze jak tam ta poprzednia moja pani nauczycielka miała czas, to gdzieś tam mnie przygotowywała, no ale wiadomo, to już później się tak troszeczkę te drogi rozeszły. Ja poszłam do liceum.
Mhm.
W liceum już, tak, już tutaj w Choszcznie, na Polnej.
Liceum już tutaj, nie? Mhm.
No i już później zajęłam się sama sobą.
Czyli był okres, że po prostu musiałaś sama gdzieś tam drążyć.
Tak, tak, tak.
No dobrze, ale ja pamiętam, no chyba z takich pierwszych, no to inaczej zacznę, zacznę pytanie. To kiedy trafiłaś pod skrzydła albo Artura Szurby, albo Romana Szymańskiego, bo któryś musiał być pierwszy chyba, tak?
Mhm.
Dobrze myślę? Bo to był okres licealny, gdzie...
Najpierw Romek Szymański.
Dobra, no to opowiadaj.
To była, to był występ chyba w Środowiskowym Domu Samopomocy w Choszcznie. Pani Asia Czechowicz zaprosiła mnie, żebym zaśpiewała na jakiejś paraolimpiadzie. Nie pamiętam dokładnie już, jak to było.
Mhm.
W każdym razie jakaś olimpiada to była.
Mhm.
I, i był tam też Paweł Czepiewski, tak a propos.
Pozdrawiam Pawła.
Tak, pozdrawiamy. No i tam zaśpiewałam. Romek obsługiwał sprzęt.
Aha.
Poznaliśmy się, stwierdził, że mam potencjał i że on chciałby, żebym coś nagrała w jego domowym studiu.
Aha.
No i tak się nasza y, znajomość rozpoczęła.
I miałaś lat ile wtedy? Bo okres, okres licealny, tak?
czternaście chyba, albo trzynaście. Ta, y, gimnazjalny.
Czyli gimnazjalny.
Tak, tak.
Ojej, no, no to.
Chyba czternaście lat miałam, jak się poznaliśmy. No i pierwszy raz umówiłam się z Romanem, pojechałam do niego, do jego studia, przygotowałam parę piosenek, nagraliśmy wtedy chyba pięć piosenek.
Mhm.
No i tak się nasza znajomość gdzieś tam rozpoczęła.
Aha, dobra. I teraz powiedz mi, bo ja pamiętam ciebie, że z tego wydarzenia jak u Artura Szuby byłaś w projekcie, czyli to rozumiem, że to wynikało samo z siebie, że Romek, od razu Artur Szuba, tak?
Mhm.
Dobrze myślę?
Mm, jakoś to było trochę inaczej. Tam chyba minęło troszkę czasu, nie wiem czy nie dwa lata.
Mhm. A z Romkiem już zaczęłaś jakiś projekt typu Marteon, który...
Nie, nie, nie.
Nie.
To wyszło później. Yy, najpierw właśnie stwierdziliśmy, że właśnie ja nie pamiętam, jak to też już było. Na pewno minęły dwa lata od naszej znajomości z Romanem i chyba albo Roman Arturowi powiedział o mnie, albo Artur gdzieś usłyszał i, i stwierdził, że chciałby, żebym się dograła do paru piosenek, chyba dwóch.
Mhm. Mhm. Aha, aha.
Do jego płyty. Wtedy tworzył tą płytę z innymi i projekt L R bo, bodajże, tak to się nazywało.
Mhm.
No i jak pojechaliśmy do Łodzi, tam spotkaliśmy się z Arturem, był też Roman, bo Roman tam mi nagrywał gitary. No i tam dograłam się do, do paru od, utworów i stwierdziliśmy, że fajnie by było stworzyć zespół, który by koncertował.
Mhm.
No i tak powstały Szepty i Krzyki.
Mhm.
I tak,
Czyli byłaś główną wokalistką Szeptów i Krzyków?
yy, może nie główną, byłam, yy, razem z Arturem byliśmy głównymi wokalistami, o może tak.
Aha, rozumiem. I rozumiem, że te koncerty się wam gdzieś tam posypały, tak? Podczas tego projektu.
Yy, no tak, graliśmy i w Częstochowie, i w Tczewie, w Warszawie, w Łodzi, więc gdzieś tam te koncerty były.
Trochę tego było, bo ja pamiętam, Martyna, my się wtedy nie znaliśmy, ale ciebie pierwszy raz zobaczyłem właśnie u Artura Szuby podczas tego projektu, nie?
Tak, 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 tak. Mhm.
I tak zapamiętałem, a dopiero później się po-, poznaliśmy.
Mhm. Dokładnie. No i Już też nie pamiętam, jak, jak to było, ale po prostu jakoś no, ta współpraca się zakończyła i my stwierdziliśmy z Romanem, że fajnie się czujemy w tym klimacie yy, i że chcemy stworzyć coś swojego.
Mhm.
No i tak powstał Marteon, tak dokładnie.
I tak powstał Marteon. E, żeby tutaj rozjaśnić troszkę, czyli Marteon, Martyna, pierwszy człon, jakby ten, Eon, czyli Eon Records, e, chyba tak na Romka też mówili Eon, tak, bodajże.
Tak, i Eon, czy... Tak, Roman Szymański. Mhm. Tak, tak.
Dlatego Marteon. E, no i teraz, no dobra Martyna, czyli troszkę teraz o Marteonie.
Mhm.
Proszę mi tutaj o, i nam opowiedzieć, jak to i co i w ogóle.
No i wtedy właśnie zaczęło się to tak.
Mhm.
Stwierdziliśmy, że stworzymy coś swojego, a że Romek ma głowę pełną pomysłów, yy, miał już jakieś kompozycje wstępne i tak zaczęliśmy nagrywać w studiu.
To prawda. Mhm.
No i tak to się zaczęło.
I powiedz mi, z tego wyszedł już jakiś album, czy na razie jest to wszystko?
Yy, nie, na razie nie. Yy, mamy parę piosenek. Yy, koncertowaliśmy też.
To pamiętam.
Yy, no i tam chyba u Jędrusia i w Hadeku graliśmy.
Tak, właśnie. Mhm.
Yy, później graliśmy też i właśnie ku pamięci Artura.
Mhm.
No i na razie mamy krótką przerwę.
Ale niewykluczone, że wrócicie. Ja ostatnio z Romkiem rozmawiałem na ten temat, to nie wiem, czy to chodziło o Marteon albo o jakiś inny jego projekt, ale chyba o Marteon, że chciałby odświeżyć te aranżacje, coś, coś tego typu.
Mm, tak, wrócimy. Na, na pewno wrócimy. Na pewno. Chciałby, dlatego że wtedy jeszcze można było to tak nazwać, że to było domowe studio.
Ale powiem Ci, Martyna, bo ja to Romkowi kiedyś też e, powiedziałem, że kiedyś usłyszałem kilka kawałków w samochodzie u Romka i mówię, kurczę, to jest całkiem fajnie zrobione. I masteringowo, i kompozycyjnie, także...
No i Romek chciałby to na pewno troszeczkę y, odtworzyć.
Mhm.
Y, no bo wiadomo, zmieniamy się, zmieniają się nasze style y, i, i, i dokładnie, dokładnie.
No fajnie by było to upchać w jeden album chociażby, nie? Żeby sfinalizować, coś się zaczęło, żeby skończyć.
Tak.
A kawałków na dzień dzisiejszy ile macie z Marteonem, z Romkiem?
No jest trochę, z dziesięć na pewno.
No to już taka epka by była, nie?
Tak, tak, tak.
Kilka ze cztery jeszcze dograć, może sześć i cała płyta, nie? W zasadzie.
No, także y, Romek, jeżeli to oglądasz, to mam nadzieję, że się zepniesz i, i no, i czekamy.
No Romek, no czas najwyższy. Ja rozumiem inne projekty, choć o innym za chwilę jeszcze będziemy mówić, też z Martyną zresztą, ale pod inną nazwą i trochę w innej stylistyce, ale to, to za, za chwilę. Ale Romek do roboty. Jak to oglądasz, to tak.
Jeszcze w międzyczasie przypomniało mi się, bo ja tak lubię skakać z tematu na temat.
Mhm. No dawaj.
Przypomniało mi się, że w wieku chyba ośmiu lat, nie, dziesięciu, bo było otwarcie Orlika w Krzęcinie.
Mhm.
Tam zapoznałam się z panem Tadeuszem Krawcem.
Mhm. Też pozdrawiamy Tadka.
Wtedy obecny redaktor, y, dziennikarz Gazety Lubuskiej.
Dzięki niemu udało się y, poprowadzić mnie do szkoły muzycznej.
Mhm.
Dostałam stypendium wtedy wójta gminy Krzęcin, y, pana Krzysztofa Żuchowskiego, jeżeli nie przekręciłam im, imienia.
O. Mhm.
Y, no i, i chodziłam do szkoły muzycznej. Chciałam pójść na instrument saksofon. Nie mogłam, bo nie miałam ukończonego trzynastego roku życia, więc zapisałam się na flet poprzeczny.
Mhm.
No i uczyłam się grać na flecie. W międzyczasie, bo ja byłam w tym cyklu czteroletnim, no to w międzyczasie tam pianino dodatkowe.
No tak.
A jeszcze w międzyczasie, znaczy już po paru latach, już jak byłam dorosła, zapisałam się ponownie na saksofon.
Mhm.
Ale jakoś tak wyszło, że tego czasu zabrakło, gdzieś tam ta codzienność mnie pochłonęła i, i tylko przez rok uczyłam się grać na tym saksofonie.
No jasne, no, no, no. No, czyli
Zawsze to był instrument, na którym chciałam grać.
saksofon, no.
Tak. Podstawy znam, ale gdzieś mi tam y, lepiej wychodzi granie na flecie poprzecznym.
Mhm. No tak, bo cztery lata, tak, masz za sobą grania, tak, a na saksofonie no jednak jest inna jakby zadęcie, tak, no inna specyfika.
No tak, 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 dokładnie. Tak, tak. Cześć.
Zresztą pozdrawiam Michała Gryćko, mojego z dawnych lat przyjaciela, bo mogę tak nazwać.
Tak, tak. Pozdrawiamy.
A ty poznałaś Micha-, Michała w ogóle?
Yy, nie poznałam osobiście, ale chyba dogrywał się do...
Korytowo na Ludowo.
Tak, tak.
No, no, dogrywał się i pozdrawiam serdecznie.
Tak.
Mam nadzieję, Michał, że jak będziesz w naszych stronach, to zawitasz też w Ibizie. E, dobra, Martyna, czyli tak, mamy stare czasy, mamy początek Marteona, Artura Szuby, Szepty, Krzyki, Tadka Krawca, który zaciągnął cię do szkoły muzycznej.
Tak, tak.
E, no to chyba, kurczę, ja powiem troszkę o tych czasach już takich mi bliższych, czyli odkąd my się poznaliśmy, bo to chyba był, wcześniej się może gdzieś tam widywaliśmy, ale nie tak, żeby się poznać, to był projekt Korytowo na Ludowo, w którym brałaś udział.
Dokładnie.
E, no słuchajcie, Martyna brała udział w takich fajnych projektach, który, y, przy których byłem mocno zaangażowany. Pierwszy projekt to jest Korytowo na Ludowo, bodajże w utworze Czerwone Jabłuszko. E, fajne czasy, tak, bo i też gdzieś tam byłaś z nami na występach, z tego co pamiętam.
Fajne, fajne. Mhm, mhm.
Wspierałaś. E, projekt Korytowo na Ludowo można e, zobaczyć w internecie, wpisując w, chociażby w YouTube. A kolejnym projektem takim większym to też były Nutki dla Ojczyzny, patriotyczny projekt.
Mhm, tak, tak.
E, później były takie jakby singlowe tematy, czyli One Billion Rising, w którym całą piosenkę jakby śpiewałaś.
Mm, tak, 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 tak. Mhm. I to dość taką dużą popularność zyskało, bo i byliśmy puszczani na Woodstocku, yy, byliśmy No, w różnych częściach naszej Polski puszczani, bo tak naprawdę stworzyliśmy drugą wersję tego utworu w języku polskim.
Mhm. To prawda. Żeby była jasność, pierwsza, tak, drugą polską wersję, tak, ale na wzorze jakby oryginalnej, tak, czyli zrobiliśmy remix czy cover w wykonaniu pol-, nie, nawet nie cover, tylko remix, nie?
Tak. Tak. Nawet nie cover, tak.
Ja muzykę, ja aranżację układałem, ale na wzorze amerykańskiej wersji, mimo wszystko, nie?
Właśnie. Dokładnie.
E, tak, Roman Szymański, głównie tekst.
Dokładnie. A tekst Romek Szymański? Dokładnie.
E, fajną taką ciekawostką jest to, że tak jak Martyna powiedziała, że to jest drugi, drugi polski jakby utwór One Billion Rising. E, I fajnym akcentem jest to, że pobiliśmy w wyświetleniach tą oryginalną wersję polską, pierwszą, tak?
Tak, tak, tak. Naprawdę. To, to był super, super projekt.
E, do dzisiaj też można zobaczyć to oczywiście na YouTube, wpisując One Billion Rising Polska, Choszczno można dopisać, to się wyświetlimy. E, a jeszcze ciekawą rzeczą było to, jak po roku czasu albo po dwóch latach słyszę to samo wykonanie, czyli jakaś wokalistka z Częstochowy bodajże śpiewa ten tekst, tak?
Tak, tak, też to słyszałam. Mhm.
Ja mówię, what the fuck, o co chodzi, tak? A później się okazało, że po prostu oni sobie zapożyczyli, ale warto by było chociaż napisać autora tekstu, tak?
Coverują.
No bo Roman Szymański jest odpowiedzialny za, był odpowiedzialny za pisanie tego tekstu.
Dokładnie. Tak, dokładnie.
No fajna rzecz, poszła w Polskę. Fajnym też projektem była Choszczeńska Dziesiątka,
Mhm.
do którego też powstał teledysk i też Państwu pokażemy w linku, podlinkujemy.
Bo
Martyna, powiedz, czym aktualnie twórczo się zajmujesz?
twórczo. No aktualnie występuję na imprezach firmowych, eventach różnych, typu wesela, e, imprezy okolicznościowe.
Mhm.
W sumie robię to już od kilku lat, e, ale też e, niedawno stworzyliśmy z Romkiem nowy duet.
Mhm.
Nazywamy się Niebanalni Okazjonalni. Stwierdziliśmy, że lubimy czasami sobie po prostu, Romek lubi sobie czasami po prostu pograć na gitarze, a ja po prostu pośpiewać.
Mhm. Mhm.
Fajne utwory yy, ze starszych czasów. I stwierdziliśmy, że stworzymy coś, co będzie też dla ludzi i będzie takie w miarę kameralne, a my po prostu będziemy na tym zarabiać.
I, i bardzo dobrze. I Wam to fajnie wychodzi, bo zalążek mogłem poznać na Wigilii w Choszcznie, tak? Czy, czy nie wiem, jak ta impreza się nazywała.
Na jarmarku bożonarodzeniowym.
Tak, jarmark bożonarodzeniowy i naprawdę super klimat.
Mhm. Tak, występowaliśmy na jarmarku.
Dla uściśnienia Romek gra unplugged na gitarze, oczywiście z kablem, czyli podłączenie do unplugged na żywo, tak? Ale na żywo, no na gitarze, a Martyna śpiewa, bez żadnych tam efektów, w sensie, że coś tam perkusja gdzieś leci, tak?
Dokładnie.
I ostatnio widziałem was też bodajże w Krzęcinie, czy gdzie to było?
Tak, w Krzęcinie śpiewaliśmy na trzeciej gminnej gali yy, wiatraków.
Mhm.
Można zobaczyć też na YouTubie. Także polecamy się i zapraszamy.
Jeszcze raz nazwa zespołu, żeby...
Niebanalni, okazjonalni.
Niebanalni, okazjonalni. Roman Szymański, Martyna Żyta, Romek gitara, Martyna wokal. Coś teraz się szykuje? Jakiś odzew?
Na ten moment nie, ale mam nadzieję, że coś niedługo się pokaże fajnego, nowego. No i mamy zamiar, mamy zamiar nagrywać.
Nagry- nagrywacie też? Pod tym hasłem? Okej.
Na pewno coś będziemy wrzucać na YouTube'a, na Face'a, ogólnie na, na...
Mhm. Social media, żeby coś było.
Tak.
E, a Martyna, Basia mnie prosiła, żebym zapytał ciebie jakąś śmieszną, ciekawą, e, ciekawe wydarzenie podczas wesel.
Dokładnie.
Coś przypomnisz sobie? <laughs>
Nie wiem, czy mogę opowiadać o takich rzeczach.
Ale nie musisz mówić gdzie na przykład, tak?
Okej.
Ale jeśli to jest takie w miarę przyswajalne, no to wiesz, zawsze ciekawie posłuchać.
Ale chodzi o ludzi, czy o mnie? O, o, o mnie chodzi?
No dobra, zaczynamy od ciebie. Dawaj. No.
Hmm. No to w pewnym momencie byłam już tak zmęczona, <laughs> że miałam wrażenie, że przysnęłam przy mikrofonie.
Że przysnęłaś, tak?
Tak, ale żeby nie było, śpiewałam cały czas.
<laughs> No, no.
No, także to się nazywa profesjonalizm.
Ale numer.
<laughs> Raz się zdarzyło.
No bo słuchaj, no bo to jest jednak kilka godzin, kurczę, na nogach, bo...
A no tak, tak, z dwanaście godzin trzeba liczyć, no tak.
I, i ty chyba tak nie, nie siadasz za bardzo, bo z tego co pamiętam, chyba, że teraz się coś zmieniło, że jakiś hoker.
No nie, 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 nie. No zresztą byłeś, to, to możesz potwierdzić.
Ja byłem i cały czas na nogach i, i jest ogień.
Ale zawsze jest fajna atmosfera, ja, ja lubię, jak coś się dzieje. No to fajne jest, fajne jest, no.
No nie, bardzo fajne imprezy graliście. Ja byłem na dwóch bodajże w Zamęcinie. Yy, zespół się nazywa jak?
E, knockout.
Knockout. Rewelacja. Dwóch panów i tak jest.
Pozdrawiamy też chłopaków z zespołu, Szymon i Jarek.
Tak, świetna impreza.
Pozdrawiamy.
Na dwóch imprezach byłem w Zamęcinie i było rewelacyjnie. Martyna, o czym byś chciała teraz, co, o, o czym byś chciała powiedzieć? Jakieś pasje dodatkowe o sobie, tak?
Nie wiem właśnie. Ja się zawsze wstydzę rozmawiać. Nie lubię, nie lubię o sobie mówić.
No.
Chyba że ktoś wyciąga ze mnie jakieś informacje, ale tak na co dzień to ja nie lubię o sobie mówić.
No.
W ogóle peszą mnie jakieś takie pochwały, o, nie, nie lubię się chwalić.
Aha. Czyli jesteś skromna ogólnie.
No, no tak, tak, no nie lubię o sobie mówić. Chyba że z kimś jestem naprawdę bardzo blisko, to, to wtedy tak, ale tak na co dzień to nie, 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 nie.
Mhm, mhm. No, no, no. Rozumiem.
Trzeba ze mnie wyciągać informacje.
E, dobra, aktualnie mówimy o pracy, gdzie pracujesz?
Pracuję jako terapeuta w Środowiskowym Domu Samopomocy w Stargardzie.
Mhm.
Studiuję.
Czyli studiujesz co, pedagogika?
Stu- tak, tak, teraz magisterkę.
Specjalna jakaś? Wtedy...
Nie, nie. Pedagogika, specjalizacja opieka i wsparcie osób niepełnosprawnych.
Aha, aha.
Planuję jeszcze, jeszcze na tym nie skończyć, planuję, ale czas pokaże.
Dobra. Odnajdujesz się w tym zawodzie? Czujesz ten zawód, tak?
Tak, tak, ja w ogóle uwielbiam tę pracę.
No. Wiesz co, ja powiem ci, że ja mam takie doświadczenie z racji, że jeżdżę do niepełnosprawnych, do Krzęcina i ja zawsze lubię tam jeździć. Ja lubię tych ludzi, to są wdzięczni ludzie.
Mhm. A właśnie z Krzęcina też się pamiętamy, znamy, bo prowadziłeś zajęcia z muzykoterapii.
A tak, no też. Tak, tak.
Więc tak to wygląda, wiesz, jak wyglądają y, takie zajęcia.
Mhm.
Także jest fajnie, y, lubię tą pracę, lubię osoby z niepełnosprawnościami.
I z tym wiążesz też swoje...
Tak, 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 tak. Swoją przyszłość, tak.
Jasne. No jasne, no to...
Ale nie wykluczam śpiewania. Gdzieś tam po godzinach.
Ale to wiesz, no, no czy po godzinach, czy w trakcie godzin, tak? Bo z niepełnosprawnymi możesz zawsze ty robić muzykoterapię.
Pewnie.
Zresztą chyba, chyba robisz, nie?
Pewnie, że tak. Zdarza się, no.
No.
Trochę.
Martyna co jakiś czas pyta mnie się o gry. Ja już po prostu nie mam siły, nawet zaangażowany jest mój kolega, właśnie rodzice kolegi idą, pozdrawiam Michała. E, o gry na PlayStation. No ja też lubię grać, ale z taką intensywnością i to jest po prostu...
No ja po prostu lubię tak. Ja to jeszcze pamiętam te czasy, kiedy było PlayStation dwa, no to...
I już wtedy takiego bakcyla trochę na te granie, tak?
No tak, tak. Od zawsze lubiłam gry i komputerowe, Simsy.
Aha.
Jak usiądę, to jest po prostu koniec.
No. Co ty mówisz?
Cztery godziny i przepadam.
No, no, no.
Więc no, jakie mam jeszcze hobby? A ostatnio mm, moim hobby stało się wyklejanie diamencikami, malowanie obrazów.
Mhm.
Tylko to jeszcze tak bardzo amatorsko.
Eee, malowanie, czy, ale diamencikami, tak?
Nie, wyklejanie diamencikami to jest osobna sprawa, a malowanie obrazów to jest osobna sprawa.
Wyklejasz. Aha. Dobra.
Tylko od razu zaznaczam, że robię to bardzo amatorsko, stawiam pierwsze kroki, ale gdzieś tam bakcyl jest złapany, podoba mi się to.
No. Aha. No, no, no. A co, już próbujesz na przykład na płótnie?
Tak.
Aha, no to już tak powiem, już level amatorsko to by było na bloku technicznym.
Tak.
Ale tu już jest troszkę, troszkę wyżej mimo wszystko.
No, na bloku też się zdarzało.
No to kiedy będzie można jakieś prace oglądnąć twoje?
Jeszcze potrzebuję trochę czasu.
Dobra, to...
Oprócz tego mm, prowadzę też zajęcia muzyczno-ruchowe z dziećmi w Choszcznie.
Mhm.
Wtorki, czwartki, zapraszam.
A to nie wiedziałem, a gdzie?
Jeżeli... A, tam naprzeciwko Lidla.
Zajęcia taneczno-ruchowe.
Muzyczno-ruchowe, tak. Mhm.
Muzyczno-ruchowe. Dzieci w wieku...
Dopiero też zaczynam, co prawda, ale w wieku, y, dzieci w wieku pięciu sześciu lat.
Aha.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście zapraszam. Będzie fajnie, na pewno.
A widzisz. Jest jakiś Facebook do tego, żeby zobaczyć?
Jest, może podlinkujemy pod, pod filmem.
Dobra, na pewno.
No i tak moje życie na ten moment wygląda. Jestem szczęśliwa.
No wszystko przed tobą, nie?
Jestem szczęśliwą narzeczoną.
Wow, gratulacje.
A i moja mama kazała o sobie wspomnieć, więc wspominam o mojej mamie. Mamo, gdyby nie ty i gdybyś nie jeździła ze mną na te wszystkie występy, no to nie wiem, co by było.
Pozdrawiamy również.
Od zawsze wsparcie miałam w mamie, mama zawsze wszędzie ze mną.
No powiem wam, że faktycznie zawsze mama, czy to występy w Choszcznie, czy, czy poza, zawsze mama jest z Martyną.
No, wspierała mnie od najmłodszych lat, także dziękuję jej za wszystko i buziaczki dla mamy mojej.
No, słuchajcie, dziękujemy bardzo. Fajnie, Martyna, że wpadłaś.
Dzięki za zaproszenie.
Naprawdę super. Czyli tak, reasumując, historię opowiedzieliśmy, aktualne rzeczy, czyli niebanalni, okazjonalni, sprawdzajcie, zresztą podlinkujemy.
Dokładnie.
No i te zajęcia muzyczno-ruchowe, tak, o których w ogóle nie wiedziałem.
Tak, dokładnie.
Także z ciekawości też gdzieś luknę.
Także zapraszamy. Na pewno wszystko poudostępniamy w linkach.
To, co ważne, najważniejsze.
No i co? I do zobaczenia może następnym razem przy jakichś projektach, może teledysk jakiś będziemy nagrywać, zobaczymy, nie?
Mam nadzieję, mam nadzieję.
A zresztą mamy teledysk, tak, mamy patriotyczny te, teledysk już zgrany, ujęcia zgrane, ale musimy poczekać do zimy, bo był nagrywany w zimę, a nie wypuszczony został w tą zimę, więc y, wypuszczony będzie w przyszłą.
Mamy. Także czekamy. Dzięki za zaproszenie jeszcze raz.
Czekamy. Dobra, Martyna, do zobaczenia i trzymaj się ciepło. Wy też.
Dzięki. Hej.